Oddychamy wolniej, im oddychamy mniej, tym lepiej się czujemy. Ale to też można w prosty sposób wytłumaczyć na podstawie układu nerwowego. Jeżeli oddychamy szybciej, jesteśmy cały czas w stanie pobudzenia. No to powiedzmy, to jest coś takiego, jakbyśmy mieli, by byli podłączeni do kroplówki z adrenaliną i, <laughs> i cały czas, no można przez pewien czas tak funkcjonować, ale dłuższy czas nie. Więc jeżeli oddychamy szybko,
A takie długofalowo jeszcze jakbyś uzupełnił, to jakie może mieć konsekwencje właśnie będąc cały czas tak dużo oddychając?
No, no właśnie, jeżeli jesteśmy cały czas w stanie pobudzenia, no to na przykład mamy mniejsze krążenie krwi do naszych organów wewnętrznych, bo cały czas jesteśmy w takim stanie, jakbyśmy uciekali przed jakimś niedźwiedziem. Prawda, że cała, całe krążenie, cała krew idzie do mięśni. Mamy cały czas wysokie poziomy kortyzolu, adrenaliny. Więc no właśnie na krótką metę w porządku, po-, potrzebujemy tego pobudzenia, ale na dłuższą metę po prostu nie da rady tego wytrzymać.